Jan Błachowicz, jesteśmy podczas spotkania na forum MMA, od której rano dzisiaj tutaj już pracujesz ciężko?
Od 16.
A, czyli jednak od 16. Myślałem, że od rana może, bo <laughs> chwalą się niektórzy od 8 tutaj aż musieli pracować.
Ja niestety jestem, wiesz, przed walką i nie mogę sobie jakby pozwolić. Raz, że rano miałem trening, musiałem go wykonać. Potem miałem obowiązek wyprowadzenia piesków z domu, ponieważ moja dziewczyna menadżerka organizuje Polsat Boxing Night, także <laughs> psy są na mojej głowie teraz, także no nie mogłem sobie pozwolić, także jest to od 16.
A to wiesz co, to skoro wspomniałeś o Polsat Boxing Night, to ja cię szybko podpytam, jak myślisz, da radę Tomek Adamek?
No wiesz co, mam nadzieję, chociaż będzie ciężko.
Będzie ciężko. A z pieskami wszystko się udało, jak rozumiem. Dobre wiadomości zostały wysłane tam, żeby nie stresować specjalnie dziewczyny.
No tak, wyprowadzone, szczęśliwe. Zaraz zresztą wracam i znowu je wyprowadzę.
Dobra, to nie będziemy za długo w takim razie przytrzymywać, niech się czują jak najlepiej, natomiast zapytam cię, bo mówisz o tym, zresztą wspomniałeś też. Od rana dzisiaj też musiałeś się przygotowywać, zaraz walka. Jak to wygląda teraz? Jak się czujesz przed tym pojedynkiem?
No wiesz, no czuję się dobrze, tak? Przepracowałem okres mądrze pod okiem Piotra Jeleniewskiego, Kamila Umińskiego. Także no czuję się dobrze, no ale wszystko się, wiesz, okaże 10 kwietnia, jak to wszystko wyjdzie. No ale jakby jestem zmotywowany, ten, wiesz, ta chęć walki, chęć treningu, to wszystko jakby wróciło na nowo i ten ogień się rozpalił, także mam chęć po prostu wejść i zrobić dobrą robotę.
To, co no już kiedyś tam wspominałeś w naszej rozmowie, mówiłeś o tym, że faktycznie czujesz wreszcie, że znowu ten głód pojedynku jest w tobie. Udało się to znowu gdzieś tam wszystko przywrócić. To tak bym cię zapytał po tym ostatnim pojedynku, po tym wszystkim, co się stało, ile trwała taki moment, że nie bardzo czułeś, że masz ochotę wracać do klatki, do sali treningowej. Długi to był okres?
Znaczy ja wiedziałem, że wrócę, tylko nie wiedziałem kiedy. No, najpierw myślałem, że jakieś półtora roku zrobię przerwy, ale jakby wróciłem na stare śmieci, to jakby odżyłem, tak? I wróciło to dużo szybciej niż się wydawało. Półtora miesiąca tak naprawdę nic nie robiłem po walce, tylko tam jakieś, nie wiem, wypady w góry, ale nie żadnej jakiejś tam większej aktywności fizycznej no i też właśnie to był taki plan, żeby po prostu odpocząć całkiem od treningu, od maty. No i ta chęć wróciła szybciej niż myślałem.
Czy co, udało się odpocząć? Jakiś cudowny sposób na odpoczynek, czy właśnie to, co mówisz, góry, troszeczkę gdzieś tam wyciszenia, ucieczki od tego wszystkiego, co wiąże się z walkami i nie tylko?
No tak, raz, że ta przerwa, a dwa jakby powrót do tych metod treningowych, które się sprawdzały. Mi się wydaje, że to zrobiło też dużą robotę.
Mówi, że oczywiście i to jest prawda, przekonamy się o tym, jak to wszystko będzie wyglądało.
To jest, wiesz, ja mogę teraz gdybać ten, no ale to się wszystko wyjdzie tak naprawdę 10 kwietnia. Albo mam rację, albo się mylę. Mam nadzieję, że mam rację i że będzie dobrze.
Czy ja mam nadzieję, chyba wszyscy mamy nadzieję, że masz rację tutaj, jakby w ogóle nie ma o czym dyskutować. Ale chciałem zapytać o Gorana Reljicia, bo to wiadomo, że to jest właśnie teraz ten twój najbliższy rywal, przeciwnik, którym... Tfu, Igor Pokrajac, widzisz, myślę tutaj cały czas to KSW mi chodzi, Igor Pokrajac oczywiście. Igor Pokrajac, to jest ten twój najbliższy rywal, to jest ten najbliższy przeciwnik. Jak właśnie oceniasz Igora Pokrajaca teraz, No, z perspektywy iluś tam jego walk wcześniej, bo on przecież troszeczkę też już w MMA podobnie jak ty zrobił.
Tak, ale tak naprawdę bazuję na trzech ostatnich walkach, bo tam cała reszta to mnie tak za bardzo nie interesuje. Ale też, wiesz, dostał drugą szansę od UFC, także będzie mega zmotywowany i na pewno będzie chciał tą szansę wykorzystać, także muszę być gotowy od początku do końca, łapki muszą być wysoko. No jest, wiesz, wszechstronnym zawodnikiem. No ale, no wiesz, ja tam wydaje mi się, że pracę domową odrobiliśmy, że jest rozpracowany, no i że będzie dobrze.
Z jednej strony on będzie walczył na swoich śmieciach i to też może być jakimś atutem, ale z drugiej strony ty już pokazałeś, że jeśli chodzi o zawodników i o rywali, którzy walczą niby u siebie i są uważani za faworytów, to ty sobie świetnie radzisz. Także w UFC to nie jest dla ciebie żaden problem.
No nie, słuchaj, no wiadomo, że lepiej, wiesz, jak masz wsparcie kibiców, jest ten doping, to jest fajnie, ale widzisz, no też walczyłem u siebie i przegrałem, walczyłem u kogoś i wygrałem, tak? Także jakby to, tak naprawdę jak już się zamykają drzwi oktagonu, no to już zostajemy tylko my dwa i pięści i wiesz, i niech się dzieje, no nie?
Po tej walce z Irilem Latifim, może to jest błędne wrażenie, ale można takie wrażenie odnieść trochę, że wtedy to, co pokazałeś, UFC też trochę czeka, żeby wreszcie Jan Błachowicz znów zaprezentował się w takiej stronie, jak właśnie w tym pojedynku. I co, myślisz, że to jest właśnie takie oczekiwanie, na to też wszyscy czekają tam?
Najbardziej to ja sam na to czekam, bo tak naprawdę teraz w każdym wywiadzie jakby to powtarzam, że ta walka jest dla mnie, po to, żeby sobie samemu udowodnić, że jeszcze potrafię walczyć i wygrywać w dobrym stylu. Także też ja czekam na to chyba najbardziej, bardziej niż wy wszyscy.
Bo tam wtedy rzeczywiście, słuchając nawet komentarza, mówiono o tym niezwykłym międzynarodowym poziomie, który nagle tutaj zawitał do UFC. Mówiono o tej sile nieprawdopodobnej. Ty też chełpiłeś się tą polską siłą. No i co? Ta polska siła mówi, że co jest?
Mam nadzieję, że wróci, no wiesz, ale mówię, no jeszcze 8 dni i wszystko, wiesz, wszystko będzie wiadomo.
Te 8 dni jak zamierzasz teraz spędzić?
No jutro niedziela, czyli luzik, nic nie robię. No od poniedziałku jeszcze wiadomo, trzeba trenować, ale te treningi to już są króciutkie, do 40 minut, tak naprawdę szybkość, jakieś tam jeszcze ostatnie elementy takie, doszlifować tą taktykę i to wszystko, tak. No i ja jeszcze w moim przypadku, wiadomo, muszę tą wagę kontrolować.
No właśnie, jak wygląda, jeśli chodzi kwestia wagi u ciebie teraz?
No jakieś na ten moment 4-5 kilo, więc tak już będzie do samego, no w dzień przed wagą, czy w dniu ważenia będę to robił z wody i tak naprawdę mam wagę zrobioną, tylko nie mogę teraz pozwolić, żeby mi to skoczyło do góry nagle, no nie? Nie mogę się zapomnieć na przykład jutro i wiesz, iść do McDonalda czy zamówić pizzę, no nie?
Ale sushi jakoś tam możesz, tak jak widzieliśmy.
Wiesz, sushi wcale nie jest takie złe, jako taki, wiesz, odskocznia może lepsze sushi niż <laughs> kebab, no nie?
<laughs> Dokładnie tak. Zapytam cię, bo co, święta jakoś specjalnie nie rozwaliły tych wszystkich twoich jakichś planów również, jeśli chodzi o wagę.
Nie, nie, nie. Wiadomo, że święta troszeczkę tam zjadłem może więcej, nie jadłem jakby złych rzeczy, zjadłem dobre rzeczy, troszeczkę więcej, ale kusiły mnie serniczki, inne ciasta mnie kusiły, ale wygrałem tą walkę z samym sobą i powstrzymałem się.
A gra, w którą grałeś w czasie przygotowań do świąt u ciebie w domu, też ją wygrałeś?
<laughs> Nie, to odpaliłem grę na chwilę, bo ściągnąłem sobie nową, chciałem zobaczyć, co to w ogóle jest, ale mnie nie wkręciło, także tylko oczywiście kobieta wykorzystała moment i ośmieszyła mnie. <laughs> Nie wyglądało to tak, grałem w co innego. <laughs>
Grałeś co innego. A jeśli chodzi o grę, zapytam cię, bo ty generalnie lubisz tego typu rozrywki, też widać, pomagają ci one gdzieś tam sobie trochę rozluźnić, odpocząć. W UFC troszkę grasz, to też widać bardzo dobrze. Jak się gra ten nowy UFC?
To czy grałem dwa razy? No tak jak mówię, jeszcze nie mam PlayStation 4, jeżeli ktoś chce mi sprezentować, to jest otwarty. Ale fajnie, no jak porównując do tej pierwszej części, to naprawdę poziom wyżej. Bardziej to naturalnie wszystko wygląda, te sterowanie jest przyjemniejsze, reakcje kibiców w tle też są różne, jak na przykład chodzi Conor, to słychać tych irlandzkich, te charakterystyczne dla tych kibiców, te odgłosy, także jest naprawdę dużo lepiej gra zrobiona.
Teraz czeka cię wyzwanie, które nie będzie grą oczywiście. Tak jeszcze raz wracając do tej walki. Oczywiście wszyscy czekamy na powrót polskiej siły, na powrót Jana Błachowicza. Mówi, że ta walka jest tylko dla ciebie. Bardzo ważna jest też dla ciebie.
Każda walka jest bardzo ważna, także to nie jest istotne, czy to jest, wiesz, czy to jest w UFC, na innej gali, każda walka jest bardzo ważna.
Chciałem zapytać o to, czy czujesz to, że to może być, no jak na to nie patrzeć, jakiś przełomowy moment w jedną lub drugą stronę, jeśli chodzi o twoje...
Słuchaj, mówię, już mi się nie chce odpowiadać jakby na to pytanie, co ma być, to będzie, jakby wiesz, że i ja wierzę w to, że zostaję i nigdzie nie wybieram i nie myślę w kategoriach, co będzie, jak przegram, bo nie myślę w ogóle taki gady, tak jak, nie wiem, tak jak wsiadasz do samolotu, też nie myślisz, kurwa, spadnę zaraz, nie? No bo po co w ogóle żyć w takim, wiesz, jak ktoś się tak myśli cały czas, wiesz, pesymistycznie. Ja jestem optymistą, wierzę, że jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa i jakby nie drążmy dalej tego tematu.
Nie drążmy. To na koniec cię zapytam, bo słyszysz, tak jak mówisz, wiele pytań po milion razy, po 1000 razy cię pytane jest o to samo. To może jest jakieś pytanie, które Jan Błachowicz przed taką walką chciałby usłyszeć, to ja chętnie je zadam w takim razie i też zapytam Jana Błachowicza o to, co tutaj akurat byłoby dla niego istotne przed tym pojedynkiem.
Numery to tolotka.
O, dobra, to poszukam w takim razie numerów Totolotka, a ty wygraj tą walkę, to wtedy będzie super, to się podzielimy wtedy radością. Ja numerami z tobą, a ty tym zwycięstwem z kibicami i mną.
Tak będzie, tak.
Super, bardzo dziękuję i życzę powodzenia na tej najbliższej gali UFC, zwycięstwa nad Igorem Pokrajacem. Dziękuję.
Nie dzięki, pozdrawiam.